Tak jest git, bo ja mogę cię podgłośnić, pamiętaj.
A, to kit.
Ej, bo Herobrine się na nas. A nie, to nie Hirek.
A myślisz, że te potwory nas słyszą, jak gadamy? Do tego tutaj przychodzą?
Nie, to pewnie zbieg okoliczności.
Okej. Ten szkielet zaraz zabije.
Ta co
Co za wkurzający gościu. O, jeszcze mi się twarz pojawiła, nie?
Jo, czemu się wszystko na ciebie rzuca?
No. Nie wiem, nie lubią mnie chyba.
Oświetlaj nam drogę. Dobra.
Staram się... Salamandra! Jak mamy się z tym bić?
Zabij.
Aha.
Ała, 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 ała. Łe. Trochę mnie pobiło.
A, creeper tu jest. Co za frajer, ty. Co za frajer. Jezu, stoi przed nim, ale poszedł na mnie. No co tu się dzieje? Zostaw mnie.
Ej, ty masz chyba lepsze broń niż ja.
Ja nie wiem, co mam. Mam autyzm. Pozdro.
Weź oświetlaj mi drogę, bo ja pochodni nie mam.
No to rozwiązanie jest jedno, nie? Ty, bo to tylko zombie z tym, z łukiem. Cześć, baza. O, pająk. Ja się zesrałam. Zaatakował mnie.
To była kurz.
No, nie, no ja pierdzielę, zaraz się zajebę.
Jo! Ej, to jest to...
Zdychaj. Kolejny szkielet. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
Oświetlaj nam drogę, kobieto.
Ja nic absolutnie nie widzę.
A ja to co? Ja nie mam pochodni, ty masz pochodnie.
S, S, S.
A ja chociaż nie będzie trzeba wycinać.
Nie, nie trzeba będzie.
No właśnie, bo to nagranie poszło do dupy.
Oj. No to ten będzie dobrze. Diament tu jest.
Bezgłos. Wykopać?
Jo. Ała, kurwa.
Ej, bo lapis nam się sprzyda.
Czemu ten pająk ma jakiś plecak? Daj mi ten plecak. Czemu ty go masz? Tobie się już nie przyda, ty nie żyjesz.
Ty nie żyjesz, wal się.
Ile on ma HP? No przecież ja nie wierzę zaraz, co tu się dzieje.
Może byś zainwestowała w tarczę.
Nie stać mnie. O, ciebie też to zabije.
What the
No właśnie mnie też to było, wiesz?
Czekaj, tak.
Tepaj się szybko, proszę. Ale tego się nawet zabić nie da.
Gdzie to ma ciało?
Nie wiem.
Jestem dopiero
Kurczę, blacha, gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia, a gdzie ty jesteś? Ej, nie, mój świecidełku, tu jesteś. Idziemy dalej.
No. Słyszałaś to?
Nie. Nie, no powiedział help me, a co?
<laughs> Ja nie chcę mu pomagać.
Ja też nie.
Ja idę wszędzie. Ja nie wiem, gdzie ja idę. Ja po prostu idę.
Ja idę za tobą, bo ciebie coś za bardzo lubię potworki.
Absolutny rel.
XD.
No ja...
Eee, No nie, no tu gdzieś jest.
To jedziemy w przeciwną stronę. W sensie nie idziemy, bo tutaj jest lawa.
Lawa i maliny.
O! Przeżyłam.
Okej, teraz...
Ty, diamenty tam są. I to ile? A nie, to nie diamenty, nieważne.
To są diamenty. A no ja, to nie diament.
Ty, bo tam jest ta głowa. Ona chyba się masturbuje.
Ej, to jest jej ciało, może jej ciało trzeba atakować.
<laughs> Myślę, że tam jest jej głowa.
A tam jest jej ciało. Ciało trzeba atakować. Chodź.
Ej, faktycznie, to jest ciało. I ona ma bardzo mało. Zdychaj. Jezu, nie żyje, czaisz? Jezus, nareszcie nie żyje.
Okay.
Co tam wywaliło?
Elastyczne ścięgno.
O, możesz zrobić coś mega elastycznego.
Czyli ciebie, tak?
Jo.
Chodź, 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 chodź. Stop!
Gdzie ty poszłaś?
No chodź. Gdzie jesteś?
No nie wierzę, no nie wierzę.
No, what?
O, no elo.
Chodź tu. Ej, ty się wycisz, fajfusie.
Faktycznie zapomniałam, wiesz?
Dobrze, że było cię słuchać. Dobra, chociaż twojego przekleństwo nie zostało pewnie nagrane. Ty byś chciała tylko diamenty.
No tak. Narażam swoje życie, będąc nie mamy rady.
Ej, cisza na sali.
Dobra, tutaj nic nie ma.
Coś ty za ścieżkę nam. Co ty za nam za kanibalizm wybrałaś?
Ja się staram.
Diament! Żartowałam.
O, dobra, dobra, dobra.
Nie wiem, ty...
To wygląda, jakby to coś... O! Idź stąd, fajo! Nie, no ja pierdolę! Nie!
Mój Boże. Ty się kurwa zrzuciłaś.
Weźcie do wody, do lawy jeszcze raz, bo ona się jara. Dobra, ja się pierdolę.
No bo to na ciebie się fajnie.
Ale mnie wkurwia ta głowa. O, jara się! Jara się, tak, trzymaj tam dalej. Wchodź do lawy.
Jara się zdechła?
Jej ciało zjeba do lawy.
Nice. Idziemy dalej. Ej, bo nam się pali!
No właśnie wiem i trzeba tam iść. Coś się zjebało do lawy chyba.
Ty weź nam rób ścieżkę wodą. Bo Hirek się pali.
Ojej. Jak będziemy kiedyś chcieli zrobić portal do Netheru, to tutaj mamy pełno bedrocka. Co?
Bedrock! <laughs>
<laughs> Obsydianu.
Ale... Ej, bo chyba cię zombie idzie bić.
<laughs>
Gdzie to było?
Ale mamy ścieżkę. Piękną.
No wiem.
Generalnie mi z klikiem mam pełno pochodni.
Mi z klikiem, weź ty wstyd i hańba.
<laughs>
Ty, bo villager tu stoi. A nie, to podkopywacz.
To jest podkopywacz. Ciekawe, czy podkopuję.
Ciebie by podkopał. Umarłaś?
Kurwa, zaraz zdechnę.
Co znowu?
Salamandra mnie.
Znając twoje szczęście, za chwilę creeper ci spadnie skądś i umrzesz.
Oby nie. Trzeba się dostać do góry, bo tam jest ta za Boga, nie wiem jak.
Kopalnia. Kopalnia.
Nie, to już się zjarał.
Mamy już na portal.
Tak. Trzeba iść do góry.
Nie. Zupa! Zupa! O, diamenty. Nie, nie, not right now.
A nie mówiłam? A nie mówiłam?
Nic się absolutnie nie stało.
<laughs> Nie. Ale a nie mówiłam?
Co ty? Nic się nie stało. To był tylko wypadek przy pracy.
No diament.
<gasps> O kur... Aż trzy.
Jo.
Aż cztery! Aż pięć!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć! Jeszcze. Wszystko nagrałam. Mam 6 diamentów.
No ja widzę!
Co? Ile miałaś diamentów?
8!
Ja miałam 6. W ogóle zgadnij co? Tutaj był diament. I wykopałam je.
Ja PD.
Ja mam 12. Ile masz teraz diamentów?
10. Ty, bo to jest jakiś frajer, co strzela energią.
Au.
Mam nasze takie wrażenie, że chyba tam trzeba iść do niego. Idę się z nim.
Idę z tobą, idę patrzeć, jak się nawalasz.
Volt. Ty, Volt, uciekł. Gdzie my jesteśmy? Gdzie ty jesteś? A ty jesteś na dole.
Mhm. Padło mi się. Co tam?
No więc tak.
Dzieci.
No, a przynajmniej zabiliśmy tego coś.
To jest cykl.
Jak ja nienawidzę szkieletów. Nasrało ich dały kurwa. Dupę. Się po prostu są. Co to wybijam?
Co?
Sześć diamentów, cześć? No przecież mam nadzieję, że usuną szkielety w tej grze. Tyle pająków jest! What the Okej.
A ja nie wiem, nie wiem.
Pale spider. Pała spider, ha ha ha. Ale to było dobre, ja pierdolę.
Bolało, jak spadłeś z nieba. Mhm.
Ale mnie plechy bolą. Ja przez 2 miesiące kurwa siedzę w pozycji krewetki, nie? Ja nie wiem, jak ja wrócę do szkoły. Ja nie wracam. Ja sobie nie wyobrażam siebie na WF-ie, przecież ja pojecham tylko to jak jakiś... Kurwa.
Dzięki za pomysł.
Koniec. O kurwa.
O kurde.
Ej, słyszałaś? Miał? Ty pa! Kurwa gremlin! Ty handlujesz się?
Go trzeba znaleźć. Tam jest!
A co on robi? Przepraszam go.
Tak.
Aaaa! Znik.
Dupa z nim.
On był taki fajny. Zawsze na klatce.
Nie mówił ci dzień dobry, on mówił szpitale, ja ty zawsze mu odpowiedziałeś dzień dobry.
Nie ma go. Znik.
No bo... Słuchaj, ty chyba nie słyszałeś, on nie mówił ci dzień dobry na klatce, on mówił szpitale jest na klatce, a ty zawsze mówiłeś...
Co ty, on mi mówi zawsze dzień dobry.
Coś ty.
Ej, czy ja powinnam zbierać te gemy wszystkie?
Nie wiem.
Arki? Co to jest arka?
Nie wiem, co to arka.
Dobra, wypielam te gemy, bo nie wiem, co z nimi mam zrobić. Trzeba iść gdzieś, trzeba iść.
No.
Czekaj, nie tutaj, my tutaj przeszliśmy stąd. Idziemy tutaj.
Gdzie jesteś?
Tutaj, nieważne. Idziemy w inną stronę.
Tutaj!
Słyszałeś to?
Nie.
Jakby rura jakaś spadła, metal pipe. Czemu ja mam tak jakoś...
Nie, masz schizofrenię, Zupa. Masz schizofrenię.
Nie mam!
Masz!
Nie!
Masz!
Nie!
Masz!
Nie mam stwierdzonej. Skąd my kurwa przyszliśmy?
Masz stwierdzoną schizofrenię.
A, tutaj.
Bo ja tak powiedziałam, więc tak jest. Ej, ale coś ty za dużo family friendly zostałaś.
<laughs> Nie.
Tak.
Nie, nie jestem family friendly.
Tak to udowodnię.
Wiesz, jak to dobrze. Ej, wiesz, jak to zarobiście brzmi jeszcze, jak jesteś w Minecrafcie? Jeszcze te echo takie. Szkoda, że kiedyś nie nagrywałam, znaczy poprzedniej serii. Dobra, ja idę to wykopywać. Nie wiem, co to nam daje, ale coś daje.
Ja też nie wiem. O! Nie, myślałam, że to diament. Ja pierdolę. To ze strony runy.
No, rozumiem, rozumiem cię, pani. Ale dają expa, więc się wykopuję. No, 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 no. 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 Ile tego jest? Ile? Czemu wy tak pragniecie, abym... Ile mi zostało? A, nie. A, jeszcze jeden. Dobra. Oj, bo chyba zupkę zgubiłam. Trudno. Ale nie mam tego światełka, więc idę do niej. Zupa. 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 Zupa.
Blachy bolą.
We krewetka. Ej, drzewko.
Taka jaskinia, a nic nie ma. A bo to jest jakiś spawner. O Boże. Kurwa, umrę zaraz. Mam 3 serduszka. Dobra, co będzie w tej skrzynce tym razem? Mam nadzieję, że coś lepszego. Ale gówno. O, kowadło jest w sumie, to ja wezmę. Kowadło się przyda.
Nie. No, I won't help you, mimicker. I like to touch you, tralala.
Jak to jest, że my jak graliśmy na tych innych modpackach z The Mimickera, to się ciągle pojawiał? To się na mnie chce pojawić.
Nie wiem.
Kurwa, moje plecy, pomocy! Ała.
Teraz już nie powinno boleć. W następnym filmie będziemy lecieć w kosmos. Zupa.
Moje...
Zupa! Za tobą!
Jeb... Gówno.
Mówiłam za tobą, było mnie słuchać, jak miałaś okazję uniknąć śmierci.
Miałam. Au.
Szkielet cię bije.
Nie. Umarł. Śmiercią naturalną. Kurwa, nic w tej jaskini nie ma, ja nie wiem, ty.
Dobra, czekaj, zrobię łatwy, łatwy sposób.
O, no i poda. Gdzie mam te diamenty, co były? Tutaj. 54 mamy diamenty.
Aha.
Co? O, moja noga! Ała, ała.
Boże, starość nie radość.
Tak ładnie.
Gorzej jęczysz niż... Wywalam śmieci. Nie mamy diamentów. <gasps> Jo, mamy stak diamentów.
S, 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 S. Easy work, easy work.
Chodź.
Ha, tycha się pojawiło. To ja zaraz muszę kończyć.
Nie, no co to ma znaczyć? Reklamację zgłoszę.
Ha.
To ze mną dokończy mój piękny film. Musisz to odpalić. Odpalaj to, no co ty robisz? Co ty się patrzysz tak na mnie?
A ja nie mam krzesiwa.
No to masz problem, no rób krzesiwo.
Nie mamy nawet chyba tego tamtego do zrobienia krzesiwa.
Nie mamy żelaza?
Nie, tego drugiego.
No to...
Gravel.
Granitu.
Lol.
Jak się nazywa krzesiwo, kurwa, po angielsku?
Flint and Steel.
O, faktycznie.
Była na filmie Minecrafta i nie. Wow! <laughs> Herobrine. O kurde.
Patrzą się, jak wchodzę do Nethera. O kurwa.
Coś właśnie się awełknęło.
Kłe. Ale mamy, kurwa, zajebisty spawn. W sensie, no. Coś tam jest. Super blaze jakiś, co się podświetla.
Czy ty wróciłaś?
No i co się tak patrzysz, gnoju? Tam jest.
Ty masz jakieś zwidy.
No nie, no jest tam.
No kto tam jest?
No Herobrine.
Gdzie?
No przy drzewach, pomiędzy drzewami.
Ty stara, bo ja nic nie widzę.
No to on tam jest!
<laughs> Nie ma tam nic.
On tam jest!
Wszystko będzie na nagraniu.
No jak to? Jest tam!
Nie ma tu nic.
No patrzy się mu prosto w oczy!
Czy coś brała?
Nie! On tam jest! No przysięgam na Boga, że się patrzy na mnie!
No ja chciałabym ci wierzyć, ale tam nic nie ma.
Jest! Jest! Nie no, kurwa, wyślę ci screena, nie?
No ja ci kurde...
Jest tam, kurwa, Herobrine!
Muszę zobaczyć. No stara, bo ja ci powiem, że go tam nie ma.
No jak to nie?
Robię ci perspektywę od mojej strony, czekaj. Już ci robię screenshota, muszę ci pokazać, patrz. Ja nic kurwa nie widzę. Ślep.
Ja pierdolę, no.
Ty masz jakiś ten. Masz Alzheimera.
Nie, kurwa. Znik.
Ty masz jakieś zwidy, to ci powiem.
Nie mam zero, nie mam.
Bo go tam nie było.
Był Herobrine.
Nie było go. Nie udowodnisz mi.